Wariacie, jeśli dostaniesz młotkiem prosto w ryj, to masz przejebane. To nie żarty, to nie film, to prawdziwa tragedia, wariacie. Lekarze będą musieli wyciąć ci kość z żeber. Tak, dobrze słyszysz. Z żeber. Z tej kości, kurwa, zaczną strugać ci pasujący element. Ale nie myśl, że wkładają to tak łatwo. Nie, wariacie, nie tak jak myślisz. Najpierw napierdolą tam blaszek, solidnych, przyjebanych na wkręty. Wiesz, jakie to jest uczucie? Z czasem, wariacie, te wszystkie nowe łączenia. To nie będą łączenia zwykłe. To będą krwiste, bolesne, pulsujące. Każdy ruch, każdy oddech, wariacie, przypomni ci o tej chwili. To nie zabawa, jak ktoś ci przypierdoli młotkiem. Dlatego zapamiętaj, pilnuj swojego ryja, bo inaczej to koniec. A na koniec, wariaty, życzę wam wesołych świąt. Tak, nawet w takich momentach trzeba się uśmiechnąć. Pamiętajcie, wariaty, życie to nie bajka.